Aparaty analogowe to trzy podstawowe formaty filmu. sto trzydzieści pięć, częściej używana nazwa to trzydzieści pięć milimetrów, film małoobrazkowy. Średni format to błony zwojowe o szerokości sześćdziesięciu milimetrów, określane jako sto dwadzieścia, zwijane wraz z papierem ochronnym na specjalne szpule. I duży format. Dziś tylko o tych dwóch pierwszych. Mały obrazek. Rozmiar filmu trzydzieści sześć na dwadzieścia cztery milimetry. Jest to najpopularniejszy format stosowany w aparatach analogowych małoobrazkowych. Powstało kilka różnych aparatów wykorzystujących film sto trzydzieści pięć o innych formatach. Na przykład półklatki osiemnaście na dwadzieścia cztery milimetry. Przykładem Olympus penF, dalmierz od Nikona S trzy M, Alpa dziesięć S czy radziecki Agat osiemnaście K. Format dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery w aparatach Robot, Taxona, Minolta dwadzieścia cztery Rapid czy Certo S L sto i sto dziesięć. Należy przy tym zwrócić uwagę, że niektóre z tych aparatów wymagają specjalnych kasetek, do których należy nawinąć film. Było też kilka aparatów o bardziej niezwykłych formatach. Format dwadzieścia cztery na trzydzieści dwa milimetry, dwadzieścia cztery na trzydzieści cztery, które się jednak nie przyjęły. Były to dalmierze od Nikona i oczywiście coś radzieckiego, Wesna. Format dwadzieścia cztery na dwadzieścia trzy był używany w niektórych aparatach stereo. Format panoramiczny dwadzieścia cztery na pięćdziesiąt osiem, na przykład w radzieckim aparacie Horizon. Format dwadzieścia cztery na sześćdziesiąt pięć, panorama od Hassel.
I najmniejszy format na film sto trzydzieści pięć to czternaście na dwadzieścia jeden milimetrów. W takim formacie można było zrobić zdjęcia szwajcarskim aparatem Tessina. Teraz przechodzimy do średniego formatu. Błona sto dwadzieścia milimetrów dopasowana jest do aparatów średnioformatowych, ma szerokość sześćdziesiąt milimetrów. Najbardziej popularny format to sześć na sześć. Rozmiar klatki pięćdziesiąt sześć na pięćdziesiąt sześć milimetrów. Aparaty to między innymi Cel, Pentacon Six. Inne formaty sześć na cztery i pół. Rozmiar klatki pięćdziesiąt sześć na czterdzieści jeden i pół milimetra. Aparaty Mamiya, Bronica, Pentax, Contax. sześć na siedem z rozmiarem klatki pięćdziesiąt sześć na sześćdziesiąt siedem milimetrów. Mamiya, Pentax, Fujifilm. Format sześć na osiem. Klatka w rozmiarze pięćdziesiąt sześć na siedemdziesiąt siedem milimetrów. W tym formacie wybór jest ograniczony do Fuji. Mówię ograniczony. Są też aparaty, którymi można robić zdjęcia w takim formacie, ale chodzi mi o aparaty, które są bardziej dostępne niż na przykład Brooks Were White. sześć na dziewięć. Klatka pięćdziesiąt sześć na osiemdziesiąt cztery milimetry. Aparaty, które mają taki format, po części wymienione wcześniej, ale dla przykładu Plaubel, Mamiya Super dwadzieścia trzy. Jak widać, nie ma jednego ustalonego rozmiaru klatki aparatów średnioformatowych. Pełna klatka i średni format. Format klatki wpływa na tak zwany crop factor, czyli współczynnik umożliwiający wyliczenie ogniskowej w stosunku do pełnej klatki. Jak wspomniałem wcześniej, na filmie sto dwadzieścia można uzyskać różne formaty, dlatego współczynnik crop factor jest inny dla każdego formatu. sześć na cztery i pół jest to najmniejszy średni format. Rozmiar klatki pięćdziesiąt sześć na czterdzieści jeden i pół milimetra. Przekątna sześćdziesiąt dziewięć i siedem milimetrów. Crop factor zero przecinek sześćdziesiąt dwa.
Dla obiektywu średnioformatowego czterdzieści pięć milimetrów odpowiednikiem obiektywu dla pełnej klatki jest dwadzieścia osiem milimetrów, czyli obiektyw czterdzieści pięć milimetrów razy crop zero sześćdziesiąt dwa równa się dwadzieścia siedem i dziewięć. dwadzieścia osiem milimetrów jest to najbliższy odpowiednik. Format sześć na sześć. Rozmiar klatki pięćdziesiąt sześć na pięćdziesiąt sześć milimetrów. Przekątna siedemdziesiąt dziewięć i dwa milimetry. Crop factor zero pięćdziesiąt pięć. Dla obiektywu średnioformatowego trzydzieści milimetrów odpowiednikiem obiektywu dla pełnej klatki jest siedemnaście milimetrów. Format sześć na siedem z rozmiarem klatki pięćdziesiąt sześć na sześćdziesiąt siedem milimetrów. Przekątna osiemdziesiąt siedem i trzy milimetra. Crop factor zero pięć. Format sześć na osiem. Klatka w rozmiarze pięćdziesiąt sześć na siedemdziesiąt siedem milimetrów. Przekątna dziewięćdziesiąt pięć i dwa milimetry. Crop factor zero czterdzieści pięć. I największy format sześć na dziewięć. Rozmiar klatki pięćdziesiąt sześć milimetrów na osiemdziesiąt cztery milimetry. Przekątna sto jeden milimetrów. Crop factor zero czterdzieści trzy. Tak mamy przegląd małych i średnich formatów. Jedną z wielu cech odróżniających średni format od małego obrazka to możliwość uzyskania płytkiej głębi ostrości, tak zwanej papierowej. F jeden cztery w małym obrazku to odpowiednik około dwa dwa na średnim formacie. Także w przypadku fotografii portretowej już przy przesłonach poniżej f cztery możemy uzyskać bardzo ładny efekt rozmycia tła.